Szczęść Boże, ksiądz Łukasz Żenicki, wojewódzki duszpasterz przy Lubuskiej Wojewódzkiej Komendzie Ochotniczych Hufców Pracy. Dzisiaj wraz z naszymi podopiecznymi już po raz czwarty angażujemy się w szczególny sposób, by przygotować paczki żywnościowe wraz z naszym diecezjanem Caritas dla ubogich, potrzebujących. Co roku przez te 4 lata młodzież coraz bardziej w to wchodzi. Zaczynaliśmy z 10 osobami, a teraz przyjeżdża 20 osób z całego województwa. Strzelce Krajeńskie, Gorzów, Kostrzyn, Nowa Sól, Wiechlice, Zielona Góra. Praktycznie z całego województwa zjeżdżamy się, by tu w szczególny sposób, w taki jeden wyjątkowy dzień, przygotować poszczególne paczki wraz z diecezjanem Caritas dla potrzebujących. Młodzież zaangażowana, ochoczo wchodzi w to, bo wiedzą, że jest to szczególna potrzeba, zwłaszcza na czas świąt, by wspierać tych, którzy nie są w stanie sami przygotować sobie świąt, którzy potrzebują takiej doraźnej pomocy. Zaczynaliśmy, jak powiedziałem, od 10 osób, teraz przyjeżdża nas 20 osób. Na początku robiliśmy 400 paczek, a teraz pewnie w tym roku będzie prawie 1000, więc co roku jest coraz więcej.